Robię dekoracje jesienne na taras. Mam wrzosy, aksamitki, trawy ozdobne i taki krzew, który się nazywa hebe. On jest po prostu tak piękny, zakochałam się w nim. Są różne rodzaje tego krzewu, różne kolory i różne kształty i po prostu co jeden to piękniejszy. No i oczywiście piękne wrzosy. W ogóle w Castoramie kupiłam po złoty 80, a aksamitki po 38 groszy. Pierwszą kompozycję w donicy mam już gotową. Kręcę jesiennego vloga, także subskrybujcie kanał. W niedzielę będzie pełnometrażowy film. Dekoracje skończone. Tak się prezentuje. Wyszły cudownie. Tak jesienno-leśnie.
Let the rain fill the half-empty glass. Let it rain down cold.